Bieg i leć gdzie chcesz i graj co chcesz, na trzy, na dwa. Szabadabada.
Słowa dobrze dopasowane do muzyki nie tylko lepiej się śpiewa, ale również słucha. I właśnie polskie piosenki z dobrym tekstem mogliśmy usłyszeć podczas koncertu na dziedzińcu Ostrowieckiego Browaru Kultury.
W doskonałym towarzystwie się dzisiaj znajdujemy. Pani Agnieszki Osieckiej, Wojciecha Młynarskiego, Jonasza Kofty, Ludwika Warsa i innych, i innych piosenek, które kochamy, ale i takich, których jeszcze nie znamy. Będzie to cała gama przebojów i starych, dawnych przebojów, ale i tych współczesnych.
Polskie piosenki z dobrym tekstem zaśpiewała młodzież ze studia wokalnego Pandora.
Na ekranie Rudolf Valentino, a w zacisznej loży ty i ja.
Tematem kolejnego koncertu będzie musical i piosenka filmowa.
Noszę w sobie, by kiedyś ci dać. Choć mówią, że nie mamy szans, ciągle wierzę, że jeszcze jest czas.